Idziemy zawieźć zagona Krzykowi! Zmiana kierowców, ile my przejechaliśmy?
Eee, za czterdzieści kilometrów lekko.
Jo?
No.
Teraz Rafał jedzie. No, także ja idę teraz do samochodu z Kubą jedziemy, a Rafał pojechał.
To nie jest.
Powiem wam, że pierwszy raz widzę tego zagona tyłu i on taki kurde za wąski, to nawet myślałem, że to jest węższe, ale trochę miejsca zajmuje. Ale Kuba powiedział, że chyba mam doświadczenie w jechaniu zagonem, bo jechałem kołem przy krawędzi cały czas.
Tak, koło po linii jak.
Tym od, od zagona.
Jak po sznurku.
<laughs> No ale trzysta dwadzieścia kilometrów i teraz czterdzieści, to już masz trzysta sześćdziesiąt, walnąłem z zagonem. <laughs> O, naprawdę rekord Guinnessa. <laughs> Ile nam zostało się? czterdzieści pięć? czterdzieści?
No, coś około czterdzieści to.
No to w połowie drogi jesteśmy. No.
Co, Krzysztof, nie spodziewałeś się?
Ja już coś czułem, że coś jest, że coś jest na rzecz.
Wiedziałem, że jak przyjadę, to go dostarczymy, jo?
Ty, tak, jak ja mówię, to już mi, ty jak zadzwonisz, to już jest coś podejrzanego.
<laughs>
To już coś tam czujesz.
Co? Jedziesz do końca teraz? Ile ci zostało?
Mogę, mogę spróbować. Pięć?
pięć kilometrów to już jest ten. Wchodzi w łapę, nie?
No, wchodzą, jak na wibratorze.
Ciepło chociaż?
Jo, grzeje.
Kurwa, sześćdziesiątka niech zawsze. No.
To wsiadaj, jedź, Krzychuj. Już teraz trafisz, nie?
No dobrze, no to spróbuję się na drodze trzymać.
To na C.
Co ty, jesteś zwyczajny gość.
Nie, mówię. To się odbija od tego zagona.
Musisz uważać, jak tak zawsze na ósemkę mówi, bo zaparowało.
A nie są grzane? Miały grzane być. Ja wiedziałem, Waldek, że nikt tego zagona to kuźwa nie przeprowadzi jak bez swojej eskorty.
A słuchaj, długo nie musiałem Rafała namawiać, nie? Ja mówię, dobra, ja mówię, to wy tam se kręćcie, ja mówię, ja idę.
A ja, widzisz, a ja jeszcze mówiłem do ciebie, a to może byś przeprowadził jak już
A ja
No.
jesteś.
pierdoliłem.
Ja tak zagadywał, a jeszcze a zapniemy go chociaż.
No. Miniony byłem, bo tam po drodze masa i stało moje.
A!
Wtedy to zostawiałem po dożynkach. I mówię, kurwa, no może z...
Razem, razem.
No dobra.
Jakby odpalał Igor, to byśmy go przywieźli, nie?
Rozpalona i zdrowa, no? Co?
To się obie.
A trzęsie się.
Wymucony przez drogę, zobacz.
No.
Większość bagnetów jeszcze ode mnie z Bizona założona, bo nie było. <laughs> Miałem takie no, używane.
A nie, już widziałem, że co on tu kombinuje, to już coś światła migało, nie, nie, i coś dzwonię, mówi, no ja wiem, ale ja już wiem, kurwa, zakręcę. No to co, to jedziemy, nie?
No to jedź! Weź może odejść trochę, Igor. Bo tu się ciężko kręci.
Nie jest tak źle. Mógłby luzów nie mieć kierownik.
Ale w ręce, w ręce wchodzi, nie?
No.
Ta kierownica cała, cała drży.
No, drżą tak, bo wie, młocie. A, nic nie widzi.
Teraz światła są, to widać, że nic nie jedzie.
Tak.
To ma jeździ kilometrów, nie?
No.
Dobra, jedziemy. Nie było coś do mucenia, to by się wymyciło jeszcze, nie?
No właśnie.
On sobie nie światło do góry na
Dobrze jest. Lusterko by mogło być.
Miało być założone, ale nie było czasu.
Jak wrażenia, Krzysztof?
Powiem wam tak, że ten kombajn to wyrzucił się za karę.
Jak tam przejechało?
Tadek, podziwiam cię, że ty przejechałeś tym, no przecież to rzuca jak kuźwa, nie wiem, sankami za tym.
Nie jest tak źle.
No.